Jesteśmy na zawodach ORLEN Cup w Zakopanem, trzecia edycja.
Warunki były trochę wietrzne, loteryjne można nawet powiedzieć.
No dziś było dosyć wietrznie, więc taka loteria była dziś na skoczni, to mogło... Trzeba było mieć szczęście dosyć duże, żeby... i umiejętności oczywiście też, żeby, żeby skoczyć naprawdę dwa równe skoki, bo raz wiało pod narty, raz z tyłu, tu kilka takich zawodników, co wczoraj było na, na przykład na podium, skończyło poza dwudziestką, więc tak dosyć loteryjnie.
Jesteśmy po, po trzeciej edycji Orlen Cupu, które odbywa się w Zakopanem. Te warunki atmosferyczne były trudne, ale no niemniej jednak ten poziom tych zawodników już jest coraz wyższy. Poradzili sobie i wielkie gratulacje. Wyróżniło się na pewno y, bardzo wielu zawodników, szczególnie Miłosz Malarz, który prezentuje się no wyśmienicie na tej skoczni H S siedemdziesiąt. Także widzieliśmy wiele wspaniałych skoków z, na większej skoczni sto osiem metrów Piotrek Nowak, którego nie ustał, ale również wielkie gratulacje, bo, bo, bo to był naprawdę super skok. Oczywiście troszeczkę wiaterek pomógł, ale no na, na pewno jeżeli popatrzymy na, na wszystkie te, te kategorie, to, to poziom tych zawodników sportowy jest już naprawdę na bardzo fajnym, dużym poziomie. Także wielkie gratulacje.
Jesteśmy na zawodach ORLEN Cup, trzecia edycja w Zakopanem. Startowałem w kombinacji norweskiej i skokach narciarskich. Biegaliśmy na, na dystansie siedem i pół kilometra, kategoria junior młodszy. No i udało mi się wygrać dzisiaj po dobrym biegu.
Bieg był dobry, starałem się utrzymać przewagę od samego początku. Trasa była miękka, ale trudna. No i dało się.
Biegaliśmy dzisiaj na dystansie siedem i pół kilometra, kategoria Open. Wyszło super. Myślałem, że się mi nie uda wygrać dzisiaj, bo miałem dość dużą stratę po skoku niestety. Warunki były ciężkie na trasie. Myślę, że to się przyczyniło do tego, że wygrałem, bo jednak no, miałem lepszy dzień niż moi rywale.
No, zdobyłem pierwsze miejsce w, na odległość dwóch kilometrów w kategorii chłopiec starszy. Było ciężko, szczególnie na zjazdach.
No, oczywiście tu mamy wielu następców naszych mistrzów, także te zawody tylko są przepustką do, do tej rangi światowej, można powiedzieć, pierwsze na F I S Cup, Continental przez Puchar Świata i mam taką nadzieję, że, że wielu, wielu z tych zawodników, którzy dzisiaj startowali, ujrzymy już nie, niebawem w Pucharze Świata i tego im serdecznie życzę.